Wielu z nas nieraz myśli nad posiadaniem własnego czworonoga. Większość z nich czeka na szczęśliwy dom w schroniskach, domach tymczasowych i przytuliskach. Czy wiesz, jak postępować z nowym członkiem twojej rodziny? Wyobraź sobie, że w zupełnie obcym środowisku zupełnie obce osoby głaszczą cię po głowie i chcą przytulać. Nie czujesz się komfortowo. Tak też jest ze zwierzętami. One także potrzebują przestrzeni, czasu, możliwości zaufania i poznania nowego osobnika, jakim jest człowiek. Poczekaj, aż one zainicjują powitanie. Daj się powąchać. Daj możliwość przyjścia do ciebie, jak i odejścia na bezpieczną odległość. Pamiętaj, daj czas i możliwość poznania nowej rodziny, nabrania zaufania i zdecydowania, kiedy się zbliżyć. Wyjaśnij dzieciom, jak zachowywać się wobec nowego czworonoga w rodzinie. Kiedy traficie już do domu, pamiętaj, że zabierasz psa lub kota z miejsca, które znał, a przywozisz w plątaninę nowych, obcych zapachów i dźwięków. Daj zwierzęciu możliwość obwąchania terenu. Zapewnij bezpieczne legowisko, zabawki i drapak dla kota. Zadbaj o kuwetę w cichym, odosobnionym miejscu. Bardzo ważną kwestią jest bezpieczeństwo waszego pupila. Wspólne spacery powinny odbywać się na smyczy. Wiemy, że chcesz uszczęśliwić swojego psa bieganiem. Uwierz, że dla niego teraz najważniejsze jest to, że jest blisko ciebie i jest bezpieczny. Psa możesz spuścić na smyczy w miejscu do tego przeznaczonym lub na terenie prywatnym. Jeśli w twoim domu pojawi się kot, zadbaj o to, by w okna wstawić odpowiednią siatkę. Dla ciebie to mniej obaw o jego bezpieczeństwo, a dla twojego kota możliwość wylegiwania się na słońcu i obserwowania świata na zewnątrz. Czy twoje życie się zmieni? Możemy cię zapewnić, że tylko na lepsze. Pamiętaj, posiadanie zwierzęcia to odpowiedzialna decyzja na wiele lat waszego wspólnego życia. Stwórzmy zwierzętom lepszy świat.